Armacham isn't fooling anyone. They have no intentions of leaving any survivors. Can't afford any witnesses.
Where are you rats hiding? You maggots always have a place to hide. Now where is it?
<sighs> Playtime, brother.
Fox six five, Bravo clear. Watch the window.
Witam was w następnej misji. Już tak, teraz bardziej nieoficjalnie, chociaż ja jestem kan oneil, a ze mną jest...
Koglik dwa.
No, dzisiaj znowu, tak jak po staremu, bawimy się w kooperację.
If you must save that woman, the fastest way is through the
Dobra, tutaj teraz go sprzątniemy. Okej.
Ninka.
houses, not around them.
I jedziemy dalej z tym koksem. Okej, czekajcie. O, ładnie. No, wychyl główkę, wychyl główkę.
Granata. A granat za granat, rozumiem.
Ha, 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 ha. Okej. Ciach. Ciach. O. Kto jeszcze?
O, dzięki.
Kto jeszcze? Kto jeszcze? Kto jeszcze gotowy? Kto jeszcze chce? Już nikt. Widzisz? Tak nie są chętni. O.
Co za rytuały były odprawiane.
No. Chociaż tu widać, że to takich prostych ludzi. Czekajcie. O, przejdziemy sobie tutaj. O tu, a kuku. Nie ma nikogo. Myślę, że będzie.
Let's hurry. The sooner we find her, the sooner we can move on to more important matters.
No nie no, dobra, żartowałem. O! Cześć! No patrzcie.
Kto to był?
No chciałem w niego strzelić, a się rozpłynął. Znaczy się, się rozwalił, o.
To był brat... To był, był brat Słowa?
Z buta, z buta, z buta, z buta, z buta wjeżdżam. O rany. O, przemienimy sobie na tą spluwkę.
No to.
No, gdzie jesteście?
Rozwalany robot.
No właśnie widziałem. O! Dobranoc.
Raz, dwa, trzy, mam cię.
Dobranoc. Dobranoc. Okej. Dobra, teraz... O!
O, psiu, psia, dup.
Jo! O, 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 dobra. Dobra. O kurczę, no nie.
Uważaj, granata.
Grenade, help!
Sznela, sznela.
Ja, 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 bitte schneller, schneller. No nie, no, no, patrz, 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 patrz. Po, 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 patrzcie. O! Pa, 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 patrz.
Zginął?
O, właśnie o to mi chodziło.
Slow mo.
Slow motion.
Slow motion.
Oj, sorry. I parababuch.
Moje dusze.
Haha, pierwsze zrobiłem.
Je odblokowano osiągnięcie. Więź duchowa.
Uhuhu, o la la. Okej.
Co tam niszczysz?
Okej, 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 dobra, teraz tutaj zobaczymy. Co to było? Co to było?
O.
Jedziemy z kurderami. O. Hello!
Ktoś tutaj chyba chce po pysku dostać.
I w głowę, w głowę, w głowę, w głowę, w głowę, a ty hamuj. A ty hamuj. Nie masz hamulców?
Jo?
Ja, ty. Hihihihi. Nie udało ci się go pożreć. I?
Nie chciałem go. Chciałem, chciałem, żebyś, chciałem, żebyś ty go zabił.
Aha.
A ja go w powietrzu nosiłem. Chyba wiemy, co tutaj będzie. Wiemy.
No to będzie robocik. O ile pamiętam. Czy to tu, czy to później?
Okej, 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 okej.
Moherowe berety.
Hero! O, zrobiłem przejście. Okej, przeładuję. Przeładuj. Zjawa! <laughs>
Uważać szybko, szybko.
O kurczę. Biegnę z odsieczą. To znaczy się... O kurczę.
Aj. Kanie, pomóż!
O kurczę, no dobra, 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 dobra. Szybko, teraz ty mi, <laughs> teraz ty mi pomóż, szybko.
Thank you. Wzajemna pomoc.
Okej.
Ja się zajmę tymi knypkami.
O.
Oddać, bo jak wybuchnie, to buchnie.
Trzeba w niego nawalać. O. Kurczę, szybko, szybko.
Dobra.
Szybko, pomóż mi.
Czekaj, już się leczę. Pomogłem ci.
J. T H X. Dobra. Okej.
Tam nic nie ma, nie ma, nie ma.
Fu. Weszliśmy do domku przez dziurę w ścianie.
Co to było? Co to było?
Gdzie?
To. Widzisz to?
Nie, nie widziałem nic.
Ktoś ciepnął to sofa. Ktoś ciepnął ta kanapa.
Aha, za, dobra, zapomniałem. No patrz, jak tu ciemno. Lubię się bawić oświetleniem.
Dobra.
Idziemy powoli.
Oszczędzajcie światło. <laughs> Okej. Dobra.
Zombie, zombie! Trzy.
Ostrzeliwujemy. Ciach. Ciach. Gdzie masz? Gdzie masz? Gdzie masz? Eee, a mi nic nie zostawiłeś. A no. O nie, Zenek.
O nie, Zenosław!
Dzięki, otworzyłeś nam drzwi. Hehe, headshot. Headshot.
O.
Czekaj. Bo tutaj jest.
A ty co atakujesz go, a ty co?
O, wyszedł. Chłop na dół.
Ruszaj do przodu, panie.
Okej. Dobra. Chciałem tak posprawdzać wszystkie pokoje. Yy.
Ty patrz, misiu, fap, fap, fap.
Zawsze. Co?
To jest misiu, fap, fap. Miś, fap, fap, fap.
Czemu fap fap?
Nie wiem, tak go nazwałem.
Aha. Ty. Jak Kuba Bogu, tak Bóg Kubie.
A, bo ja chciałem walnąć w misia, nie w ciebie.
O kurczę. Wybuchający. Nie da się.
Nie otwierają się.
Na dół.
Strzelałem na oślep. Strzelać na oślep. To znaczy strzelać na oślep. Nie no. A teraz?
Dobra.
Wariatkowo. Mhm. Hehe. Nie no, żartuję. Yy, teraz... Czekajcie, czekajcie. Co tu teraz trzeba zrobić? Aha. Wbijamy do góry.
Co, co tutaj?
Tutaj nie. O!
Dziewczynka się pojawiła.
O, tutaj mamy
Chyba obudziliśmy sąsiadów.
Saigon! Saigonki!
Sorka?
Akurat musiałem przeładowywać.